Siema, siemano, to Rolnik NIEprofesjonalny. Mamy dzisiaj dwudziestego ósmego lutego i powoli przygotowuję się do e, ruszenia z nawozami. Może uda mi się przed trzecim marca coś ruszyć, zobaczymy. E, na pewno nie wywiozę wszystkiego. Dużo pracy papierologicznej jeszcze przede mną, dużo pracy, e, nazwijmy to, z załatwieniem różnego rodzaju papierów, dokumentów i tym podobne, więc urzędy mnie teraz pochłaniają. E, ale też przygotowuję się po części już do ekoschematów. Dużo osób się pytało, czy zrobię jakieś filmy z ekoschematów. Słuchajcie, nie będę robił filmów z tego względu, że nawet pracownicy O D R i pracownicy agencji jeszcze nie wiedzą, e, jak te ekoschematy mają być realizowane, czy w ogóle wszystkie będzie można w tym roku wpisać, co jest w ogóle kuriozum, e, jak będą przebiegały kontrole i tym podobne. Jednak ze względu na to, że na wiosnę chcę bazować głównie na dwóch ekoschematach, czyli na wywożeniu obornika i wymieszanie w przeciągu dwunastu godzin oraz na innym niż rozbryzgowe aplikowanie gnojowicy, szukałem wskazówek głównie do tych dwóch ekoschematów. I teraz, jeśli chodzi o ten pierwszy ekoschemat, czyli wywożenie obornika, to naprawdę powiem wam, że każdy z was, jeżeli będzie chciał realizować ten ekoschemat, stanie się pewnego rodzaju influencerem. Już to naprawdę z tak dużą nadwyżką będziecie mieli tyle zdjęć, że głowa mała. <coughs> Ale e, dlaczego? Bo ogólnie miało być tak, że wywożenie obornika będzie udokumentowane zdjęciem i wymieszanie e, obornika z glebą będzie udokumentowane zdjęciem. No i ogólnie spoko. Jakby to rzec, wygląda to prosto. E, Wywozimy obornik, robimy zdjęcie, mieszamy, robimy zdjęcie. Ale nie, słuchajcie, nie. Teraz jeżeli ktoś e, nie siedzi, to usiądźcie, bo jeśli chodzi o udokumentowanie, będzie to wyglądało w następujący sposób. Powyższe czynności, to znaczy mm, stosowanie obornika i uprawa. Jeżeli powyższe czynności wykonuje się na przykład w układzie, że zaraz za rozrzutnikiem obornika jedzie agregat uprawowy i maszyny mają podobne wydajności, wystarczające jest wykonanie kilku zdjęć w celu udokumentowania przyjętej agrotechniki na całym polu. Uwaga! Zalecane są minimum trzy zdjęcia z różnej lokalizacji na jednym hektarze z każdego procesu. Trzy dla nawożenia i trzy dla wymieszania. Co równocześnie potwierdzi wykonanie zabiegu w wymaganym czasie. Więc e, tak naprawdę mamy minimum sześć zdjęć łącznie, bo trzy z aplikacji, trzy z uprawy i nie na całym polu, na jednym hektarze. Zastanawiam się, jak to zrobić w momencie, kiedy e, ktoś jest po prostu starszy, w momencie, kiedy jedna działka składa się z tryliona e, działek ewidencyjnych, w sensie mamy jedno pole, ale tam jest miks numerów. Jak to zrobić, jeżeli mamy, nie wiem, jedną działkę w poprzek, a kolejne są w pionie?
Kiedy tak naprawdę będziemy musieli do każdej działki wysyłać poszczególne zdjęcia. Nie mam bladego pojęcia, jak to po prostu fizycznie zrobić. To, to ktoś... Yy, osoba, która to wymyśliła, naprawdę musiała być nieźle napruta. Sorry. Eee, no idąc dalej, słuchajcie, pierwsze zdjęcie należy wykonać po kilku, kilkunastu metrach od rozpoczęcia aplikacji obornika na polu po to, aby udokumentować czas rozpoczęcia, pamiętając równocześnie, że mniej więcej w tym samym miejscu należy wykonać w ciągu dwunastu godzin kolejne zdjęcie geotagowane, na którym zostanie pokazane z kolei pole po wykonanym już zabiegu. Więc, e, a, i należy, nie należy wykonywać zdjęcia prostopadle do powierzchni pola, czyli pod ukosem, czyli z jakąś perspektywą, tak żeby, wiecie, nie oszukać, że, e, nie wiem, wywieźliśmy na części i to jest hektar. E, powiem wam, że naprawdę to będzie jakaś masakra. Jedyny plus to taki, że nie trzeba będzie w czasie teraźniejszym tych zdjęć dodawać, ale można je zrobić i wysłać później, ale <clears throat> jeżeli mamy działkę sześciohektarową, wychodzi na to, że będziemy musieli wysłać trzydzieści sześć zdjęć. Każdy hektar robić podczas wywożenia obornika, podczas uprawy. E, jeszcze zgrać to z działkami ewidencyjnymi, które są na danym polu, więc po prostu jest to jakiś kosmos. Jest to... Samo robienie zdjęć jest tak czasochłonne, a potem jeszcze ludzie będą to w agencjach weryfikowali, czy na pewno nie oszukałeś, czy ty do odpowiedniej działki zrobiłeś odpowiednie zdjęcie. Po prostu to jest paranoja. To jest kuźwa tak oderwana od rzeczywistości. E, serio będzie trzeba, nie wiem, zatrudnić osobę do tego, żeby popierdalała po polu i robiła zdjęcia. Ja sobie tego nie wyobrażam. Chociaż z drugiej strony, ze względu na to, że chociażby nagrywam i tak dalej, wrzucam coś tam na Instagrama, powiem wam, że będę robił to testowo, nie? Kurde, będą dostawali selfie, będą dostawali jakieś głupie, dziwne zdjęcia. Oczywiście z spełnieniem wszystkich innych rzeczy, czyli pokazanie obornika, pokazanie beczki gnojowicy, pokazanie kultywatora, pokazanie tego, jak to wygląda na polu. Zastanawiam się, co w przypadku, kiedy, nie wiem, przyjdzie niezapowiedziana ulewa. Kasują dopłaty, to jest po prostu cyrk na kółkach. To, co oni robią z tymi, z tym systemem dopłat, co w ogóle robią z rolnictwem, to się po prostu nóż w kieszeni otwiera, bo inaczej tego nazwać nie idzie. I coraz bardziej skłonny jestem do tego, że albo trzeba będzie wybierać ekoschematy, które naprawdę nie są jakieś angażujące, albo totalnie olać te wszystkie ekoschematy, te wszystkie dokumenty, te wszystkie paranoje w postaci pierdyliona zdjęć na jednym polu ee, i wziąć po prostu dopłatę podstawową i mieć wyrąbane. Bo to jest paranoja. Po prostu paranoja. Już nie mówiąc o tym, że od jutra można na przykład ee, wywozić obornik, tak? Ale aplikacja, z tego co mi wiadomo, jeszcze nie pozwala na dodawanie zdjęć.
I takie sytuacje jak na przykład u nas teraz. Mama będzie miała tą część, którą, że tak powiem, miał tata. Ja nie mogę zaciągnąć danych na numer, ta, numer e, producenta mamy. Nie mogę tam robić zdjęć pod nu- numerem mamy, bo po prostu nie mam jak przypisać ich potem do, do danych działek. Bo nie mogę stworzyć jeszcze wniosku na mamę, bo nie ma takiej możliwości, więc nie wiem, czy ja mam czekać do piętnastego marca, czy po prostu wyłożyć na to lachę. Serio, to jest po prostu <laughs> jakiś kurwa cyrk. No ale... Ech. Zachciało się dopłat. Trzeba teraz rzeźbić. No a tutaj sobie teraz robię takie małe porządki. E, miałem tutaj całą masę takiej ziemi, takiej darny e, spod kostki, też spod takiego no, warzywnika. Wybraliśmy tam ziemię e, i robimy mamie taki warzywnik, a on już jest praktycznie skończony, e, koło domu, więc taka ziemia gorsza była wybrana. Aj, dupowato to zrobiłem. No i przy okazji po prostu się uczę obsługi e, ładowarki. Wiem, że tak no nie dziwnie brzmi, no bo niby praktycznie tak samo jak e, tur z ciągnikiem, ale, ale jednak trochę inaczej. Więc trochę tutaj ogarniam to sobie, bo muszę się w końcu wziąć za rozbiórkę domu. Już naprawdę teraz nie ma zmiłuj, ale te ostatnie dwa miesiące były na tak wariackich papierach, że no fizycznie nie mogłem do tego dojść. A tutaj muszę wziąć darn z tego względu, że R S M trzydzieści dwa i dwadzieścia sześć plus trzy jest w zbiorniku. Mam taką mieszankę i jest to mieszanka na rzepak typowo, więc muszę się do tego dobrać, a po prostu e, wylew ze zbiornika mam z tej strony, gdzie leżała ziemia, więc robię sobie porządek z tym. No i mam nadzieję, że <clears throat> jutro uda się e, już po prostu sobie szczepić, opryskiwać, sprawdzić stan techniczny. No powinno być wszystko ok, no bo jednak nic tam się e, nie działo, ale wiadomo, może jakiś wężyk, może jakaś uszczelka, może jakaś e, dysza do wymiany, takie rzeczy będę musiał sobie na spokojnie tam teraz e, posprawdzać, a tą ziemię wywożę na pole, gdzie ma być e, kukurydza, gdzie łączę właśnie e, dwie działki, dwa pola, więc robię trochę porządeczków. No i z R S M-em mówię, z R S M-em teraz będę w rzepak leciał dosłownie na dniach, no mam nadzieję, że się uda. A Jezus, co jest? Wszystko e, wywieźć bez jakichś większych problemów, no i potem spokojnie się na tą rozbiórkę wziąć. A w rzepak będę wrzucał sto sześćdziesiąt kilogramów R S M-u, więc wyjdzie to tej mieszanki około tam czterystu dwudziestu litrów.
Słuchajcie, chciałbym się jeszcze też odnieść, bo jesteśmy już na polu, chciałem się jeszcze odnieść do e, tych komentarzy, które się, do niektórych komentarzy, które pojawiły się pod wczorajszym filmem. E, wiedziałem, że część osób będzie zdziwiona tym, że tak szybko wróciłem do nagrywania, że nie zrobiłem sobie jakiejś przerwy kilkutygodniowej, czy tam kilku nawet miesięcznej, jak niektórzy pisali. E, I nie dziwi mnie to. Szczerze mówiąc, nie dziwi mnie to z tego względu, że e, część osób przeżywa śmierć bardzo emocjonalnie, bardzo mocno e, i potrzebują po prostu wyciszenia, potrzebują czasu, żeby dojść, nazwijmy to, do siebie, potrzebują, e, nie wiem, zamknąć się w pokoju dosłownie na trzy tygodnie i się wyryczeć, ale są też osoby, które mają zupełnie inaczej. Ja jestem też taką osobowością, która mimo wszystko potrzebuje towarzystwa, mimo wszystko potrzebuje żyć normalnie, w cudzysłowie, potrzebuje mm, działać po prostu. Ja jestem osobą, która jest osobą zadaniową. Eee, I też tak teraz jest. To, to też już, jakby powiedzieć, kilka dni minęło. Też sytuacja nie była nagła, taka, wiecie, z dnia na dzień. Po prostu to też już się człowiek trochę przygotowywał od dłuższego czasu i miał to gdzieś z tyłu głowy. Więc nie powiem, że było łatwiej, bo, bo to się nie da na to przygotować, ale mm, mam po prostu poczucie tego, że teraz ja jestem odpowiedzialny za wszystko. Jestem odpowiedzialny za gospodarstwo, jestem odpowiedzialny za, za mamę po części yy, i, i nie mam, jakby to powiedzieć, poczucia, że mam czas na jakieś załamywanie się i nie jestem po prostu taką osobą. Ja to przepracowuję na swój sposób i pozwólcie je, te osoby, pozwólcie mi po prostu tak to przepracować. Eee, I gdybym miał się załamać, gdybym miał przestać nagrywać, mógłbym to zrobić dziesięć czy dwanaście miesięcy temu. Bo od tego czasu dzieje się naprawdę ogrom e, złych rzeczy u nas, działo się. Ale tego nie zrobiłem i też nie mówiłem wam o tym, bo no zresztą niejednokrotnie to powtarzam i zresztą wiecie, że nie bawię się w robienie jakichś tam dram prywatnych i tak dalej, pokazywanie swojego życia prywatnego. Ale było naprawdę chujowo. Nie ma co tutaj ukrywać. Mm. I zrezygnowałem z podyplomówki, zrezygnowałem e, z takich dwóch ciekawych projektów. Zrezygnowałem z wielu współprac, z wielu wyjazdów, ale to były rzeczy, które by przyniosły mi jakieś pieniądze, jakieś tam wartości, a tak naprawdę w tym czasie walczyliśmy o coś, co jest tak naprawdę bezcenne.
I tego nawet nie można na, na szali położyć, jeden obok drugiego. I to są rzeczy, o których po prostu duża większość nie miała bladego pojęcia. I zresztą nadal jeszcze, <laughs> no można powiedzieć, że wiecie tyle co nic. I takie komentarze typu ja bym nie nagrywał miesiąc, a ty to robisz dla pieniędzy, albo nieuszanowanie śmierci i, i tak dalej. Naprawdę ludzie, puknijcie się w czoło. Sorry. Usuwam tego typu komentarze, nie wchodzę w polemikę, bo jeżeli ktoś pisze współczuje, a potem dopierdala, nie znając mnie, nie znając sytuacji, albo tak jak są już no, takie sytuacje gdzieś tam osób publicznych i, i ktoś umiera, a potem leci hejt, naprawdę w jakich kurwa czasach my żyjemy, nie? To jest po prostu masakra. Każdy robi tak, jak uważa i tak jak żałobę, ja uważam, że nie powinno się żałoby pokazywać, jakby to powiedzieć, na pokaz. E, każdy przeżywa ją inaczej. Żałoba nie jest, e, jakby to powiedzieć, w pokazówce, tylko żałoba jest przede wszystkim w sercu. E, I tyle. I, I jeżeli ktoś mi mówi, że nie wiem, żałoba trwa tyle i tyle dni, albo tyle i tyle miesięcy, to też się z tym nie zgadzam. Bo żałoba może trwać całe życie. Ktoś stwierdzi, że e, przeżałował, że tak powiem, i skończył żałobę, nie wiem, po pięciu latach czy po dziesięciu. I czuje się po prostu od tego wolny. A niektórzy, tak jak zresztą nawet w komentarzach piszecie, że minęło już x lat i nadal, jakby to powiedzieć, e, czujecie to samo. I to jest zupełnie normalne, bo po prostu każdy z nas przeżywa to inaczej, każdy z nas zachowuje się inaczej. I naprawdę e, komentarze kulturalne, bo było odnośnie tego kilka komentarzy kulturalnych, ja całkowicie to rozumiem, bo mówię, to może być dla niektórych dziwne, ale komentarze typu e, zarabianie na śmierci i nakręcanie sobie zasięgów, gdzie praktycznie o tej sytuacji nie powiedziałem nic. Powiedziałem o tym, co się dzieje, o tym, co może was też spotkać, o tym, co może spotkać kuźwa każdego z nas. Po prostu wywalam, bo nie chce mi się e, z takimi osobami pisać, z takimi osobami, e, na takich osób po prostu tracić czasu. E, więc sorry, jeżeli to oglądasz, a już cię nie ma, e, to twoja wina po prostu. Dobra, to na dzisiaj wszystko, bo zastanie mnie noc, a jeszcze mam ze trzy cztery przyczepy do wywiezienia. Pozdrawiam serdecznie, rolnik nieprofesjonalny.